dwadzieścia lat temu motoryzacja się zmieniła. W czerwcu dwa tysiące drugiego roku zaprezentowano samochód, który połączył dwie teoretycznie zupełnie niemożliwe dla siebie cechy.
Tak, ponieważ pewna firma stwierdziła, że zrobi auto ultrasportowe, bardzo szybkie dla kierowców, którzy pragną wrażeń, ale jednocześnie ci kierowcy będą mogli zabierać na pokład ze sobą rodziny.
Na przykład rodziny. A ja Wam powiem, że gdyby ktoś powiedział, zabiorę Ci, drogi Adamie, wszystkie samochody tego świata i zostawisz sobie tylko jeden, to właśnie tym jednym samochodem prawdopodobnie byłoby Audi R S sześć, bo o nim mówimy i ten samochód kończy dwadzieścia lat. Piękny jubileusz, nieprawdaż?
Piękny jubileusz, a zobacz, spójrz na wszystkie generacje. Każda z nich wprowadzała coś zupełnie nowego na rynek motoryzacyjny.
I my mamy takie szczęście, że dzisiaj mamy tutaj nie jedno R S sześć to najnowsze, tylko mamy całą plejadę gwiazd.
No i to jest piękne, będziemy się nimi bawić, będziemy się nimi bawić niecnie, bo te samochody są nie tylko do używania na co dzień, ale także od święta, czyli na torze albo na lotnisku.
Mówiąc krótko, urodziny ma nie tylko R S sześć, ale tak jakbyśmy my też je mieli.
Pobawimy się w piaskownicy.
No i tę poprzeczkę w przypadku C sześć podniesiono tak wysoko, że pod maską wylądował silnik V dziesięć. I to V dziesięć ten, który był też w S sześć na przykład i w S osiem, tylko tutaj wymieniono w nim czterysta elementów. Po co? Po to, żeby zrobić pięćset osiemdziesiąt koni mechanicznych, cztery sześć do setki.
No właśnie, tam tu jest biturbo, tam wywędrowały silniki wolnossące, a tu jeszcze ten silnik.
pięćset osiemdziesiąt koni!
To jest w ogóle, to jest coś nieprawdopodobnego, jak można opakować tak wielocylindrowy silnik jeszcze osprzętem, żeby dać jeszcze więcej momentu obrotowego, żeby ten samochód jeszcze szybciej napędzał się, szczególnie przy tych dużych prędkościach.
Mało tego, zrobili coś, co się nie śniło nikomu innemu w tamtym okresie, czyli przenieśli silnik super samochodu, który był super samochodem w tamtym okresie, wsadzili go do rodzinnego kombi i jeszcze wzmocnili.
Mało tego, żeby, słuchajcie, ten silnik tutaj mógł się dobrze chłodzić, to zastosowano siedem różnego rodzaju chłodnic, układów chłodzących, cztery różne wentylatory, a na przykład, pamiętacie, w S sześć na przykład ledy były tutaj, nie? I można było mieć halogeny. W R S sześć było niedostępne, ledy dzienne przeniesiono tutaj, po to, żeby tutaj mogło się więcej dostawać powietrza i chłodzić to auto.
Ja pamiętam moje pierwsze spotkanie z tą generacją, to było na lotnisku w Nicei, kiedy wyszedłem i zobaczyłem ten samochód pierwszy raz. Jak zobaczyłem te poszerzenie, które nawiązuje do Audi Quattro przecież tego z lat osiemdziesiątych, zobaczcie, ono jest tak samo cięte. Jak spojrzałem na ten hamulec gigantyczny, który jest potem, Tu okazało się, że tutaj nie ma przypadku, tu wszystko jest majstersztykiem.
A jednocześnie dwudziestocalowe koła, które wtedy były totalną ekstrawagancją. Dzisiaj się przyzwyczajamy do tego rozmiaru, ale wtedy to był e, totalny sztos. Ja wam powiem, że pojechałem kiedyś do fabryki do Ingolstadt i na odcinku autostrady Norymberga-Monachium, tej trzypasmowej dziewiątki, gdzie nie ma żadnych ograniczeń prędkości, osiągnąłem tym samochodem, tą generacją najwyższą prędkość, jaką kiedykolwiek osiągnąłem, e, czyli trzysta dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. Zgodnie z przepisami, żeby nie było.
Tak, bo tam można było już sobie zdjąć ten limit dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, przenieść go do dwustu osiemdziesięciu, a potem jeszcze wyżej, a te dwudziestocalowe felgi, o których wspomniałeś, były po to, żeby zmieścić tutaj ceramikę o niesamowitej średnicy, bo to było też pierwsze auto w ogóle tego typu na świecie, w którym można było sobie zamówić ceramikę dodatkowo. A przez dwa lata, do początku dwa tysiące dziesiątego roku, ten samochód nosił tytuł najmocniejszego seryjnego, historycznie produkowanego Audi.
I znowu troszkę czerni, troszkę srebra i kawałeczek karbonu. Nic tutaj do mnie nie krzyczy, a wszystko do mnie przemawia.
Poza tym zwróćcie uwagę na takie detale, jak ten znaczek V dziesięć. To jest coś, czego już w dzisiejszej motoryzacji nigdy nie spotkamy, nigdy nie zobaczymy, szczególnie kiedy mówimy przy tego typu samochodach.
No właśnie, to się staje od razu egzemplarz kolekcjonerski, bo tych samochodów prawdopodobnie już nie będzie, a w dalszym ciągu jest to pospolite, normalne, srebrne kombi, najlepiej umotywowany samochód w domu wielodzietnym na przykład. Kochanie, kupiłem nam bardzo duże kombi i bardzo wygodne. Taka ile ma koni? A tam pięćset osiemdziesiąt.
Żadna kobieta nie pyta od razu, ile ma koni mechanicznych, czy jest praktyczne. Tak, jest praktyczne.
Kochanie, zabierzesz pięćset pięćdziesiąt litrów bagaży ze sobą na wakacje.
A ja pogonię pięćset osiemdziesiąt kucy.